Jesteśmy uczniami pierwszego liceum ogólnokształcącego w Białymstoku i przyjechaliśmy dzisiaj do Politechniki Białostockiej, aby posłuchać wykładów, które mają nam pomóc w naszych maturach. Podobało nam się, myślę, że jest to fajne doświadczenie i tutaj kolega Piotr Kapliński może trochę więcej opowiedzieć na ten temat.
No to uczestniczyliśmy w wykładach takich ogólnych, a propos matury, kwestie te bardziej stricte techniczne, czyli a propos zgłoszeń, na przykład tych przedmiotów, które rozszerzamy na maturze, czy na przykład kwestia odwoływania się już od jakby wyników swojej matury. Później następny wykład to był z, ma- z matematyki i pan bardzo ciekawie tłumaczył, jakie błędy można popełnić na maturze z, z matematyki. Pokazał na przykładzie kilku zadań, na co powinniśmy uważać i do czego powinniśmy się bardziej przygotować. Też wspomniał o właśnie maturalnej karcie wzorów, która jest bardzo przydatna na tej matematyce i radził się uczyć z tą kartą wzorów. No i ogólnie ten wykład z matematyki był bardzo ciekawy, taki praktyczny, można było też napisać samemu rozwiązać zadania, ponieważ pan tam przedstawiał no, instrukcję do, jakby do udowodnienia pewnego twierdzenia. No i te wykłady z matematyki były bardzo ciekawe i na pewno pomogły w jakby zdobyciu wiedzy, jak przygotować się do tej matury z matematyki.